Słuchajcie, sprawa wygląda tak. Kurde, ktoś mi bramę rozwalił. Że wstałem dzisiaj przed 15, zmontowałem wam odcinek i zapomniałem, że muszę iść do banku. Więc nawet niby nie mam daleko, bo z buta bym doszedł w miarę szybko, ale zwyczajnie nie mam na to czasu. Masakra. Przyszła pani, <clears throat> już mnie poprosiła, także za chwilę będę obsługiwany. Zdążyłem. No, zdążyłem do banku, bank został ogarnięty w ten oto piękny sposób. Sterta papierów. Bank PKO SA. Dlaczego PKO SA? Ponieważ w nowej firmie jest taki wymóg, żeby mieć tam bank, bo oni mają tam rachunek. I jak chodzą jakieś przelewy czy coś, to chodzą od razu. Dlatego taki wymóg, no. Co do oferty nie będę się rozwodził, bo to jest bez sensu. Odpiąłem te małe tutaj, takie miałem uchwyty do paska. Z nudów w banku odpiąłem, bo strasznie brzęczały, jak chodziłem z kamerą. I zarówno mnie, jak i pewnie was to wnerwiało. I tak się zastanawiam, czy robić dzisiaj Q&A, czy skupić się na genezie tego kanału. O, długopis. Chyba skupię się raczej na genezie tego kanału, czyli opowiem wam moje najbliższe plany na przyszłość. A Q&A zrobimy sobie jutro, także jak coś, to będzie kolejnego dnia Q&A. Liczę na to, że pytań się może trochę więcej pojawi. Zobaczymy. Tymczasem wracam do domu autem. Przesiadam się na rower miejski. Jadę coś zjeść. Słuchajcie, siedząc sobie w domu właśnie, oglądam jeszcze jeden filmik, bo Auspicjusz zarzucił nowy filmik. Jeżeli ktoś choć trochę interesuje się Japonią, interesuje go takie japońskie codzienne życie, link będzie na dole do jego kanału, także serdecznie polecam. Kiedyś już polecałem jego filmik na fanpage'u. Wiem, że nie każdego może to interesować. No wiadomo, tu są trochę na moim kanale inne klimaty, tam są inne klimaty, jednakże u mnie też ta Japonia będzie się przewijała. O tym będę mówił później. Tak bo dzisiaj zdecydowałem, że będzie jednak vlog na temat przyszłości tego kanału, jak ten kanał będzie wyglądał w najbliższym i w dalszym czasie. Natomiast ja serdecznie Auspicjusza polecam. Filmy na pewno fajne, ciekawe. Mi się na przykład go bardzo, bardzo przyjemnie i sympatycznie słucha. Wiem, że nie każdego to interesuje, ale myślę, że warto. Myślę, że warto, bo są to takie ciekawostki, których z telewizji się po prostu nie dowiemy. Także serdecznie polecam, ja biorę się za oglądanie i jeszcze wam coś pokażę.
O! Tutaj już uploaduje się kolejny odcinek. Znaczy pierwszy odcinek daily, który będzie już za, ja wiem, godzinę na YouTubie. Także około 20 powinien być odcinek na YouTubie, a ja tymczasem przełączam się i biorę się za oglądanie.
Za nami jedzie autobus, który podwozi pod samą... O, tu jest sklep. Jakiś sklep, więc coś zjemy. Dobra. <laughs> Jesteśmy mega szczęśliwi, bo odkryliśmy, że po drugiej stronie rzeki, czyli jakiś kilometr stąd, jest normalnie konbini 7-Eleven, więc tam sobie nakupimy żarcia na dużo. Może jakąś podpałkę i zrobimy ognisko nielegalne i nas potem złapie. Jak nas złapie policja, to fajnie, bo będzie materiał z więzienia w Japonii, <laughs> czy tam z aresztu. <laughs>
Kasztany kwitną. Oznaka, że matury. A w Łodzi, słuchajcie, numer. Czytałem dzisiaj, że jakaś laska, czy gość już, nie wiem, telefon komórkowy wniósł na maturę i egzamin został anulowany, ponieważ mamusia zadzwoniła do niego. Nie wiem, jak to było, ale generalnie beka. To chcesz go oddać?
Tak.
Musisz wjechać w ten czujnik.
Które?
Tu masz taki uchwyt po lewo, widzisz przy kole?
A, okej. Tutaj, tak?
No.
O, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Miłego dnia.
Dziękuję. Takie proste.
Wziąłem sobie rower i idę coś zjeść. Czy jadę? Ale jest tak piękne niebo na zachodzie słońca, że zrobimy sobie mały detour, bo muszę wam to pokazać.
Be the one you want, but I'm sure the one you need. Give me a chance and you'll see. Sharing your love with me will be.
A wy żeście tu zmontowali.
Na pochód juwenaliowy. Hawaje.
Ja pierdykam. Kiedy są juwenalia Polibudy w ogóle?
Jutro pochód jest, ale już coś kółko odpadło, jak to się stało?
Poklejesz czy nie dotknął.
Widzieliście, chłopaki przygotowywują się na juwenaliowy pochód. No niestety, zanim zajechałem w fajne miejsce, to ten piękny widok się już skończył, ale pokażę wam coś innego. Generalnie ostatnio jadąc tędy zauważyłem. Mieszkam w Łodzi 7 lat, nie miałem pojęcia o istnieniu czegoś takiego. A mianowicie chodzi o to.
Taki tam park zabaw. Miejsce znajduje się w Parku Poniatowskiego. Jak ktoś ma rower górski i chce się pobawić, tak jak ci chłopcy tam. Naprawdę mega fajne miejsce. Tymczasem ja biorę w dłoń mój rower miejski i jadę dalej. Słuchajcie, udało mi się dostać do manekina. Na zewnątrz już niestety nie obsługiwali. A kolejka była taka jak widać. Także jestem już w tym momencie pierwszy w kolejce, bo to co było przede mną już stoliki. Bo ci ludzie, którzy byli przede mną, już stoliki dostali, no ale nadal czekam. Także jak już dostanę stolik, to poopowiadam wam trochę o moich zamiarach odnośnie tego kanału mojego kochanego na YouTubie. Może mnie będzie tutaj trochę kiepsko słychać, ale generalnie sytuacja wygląda tak. Wpadłem ostatnio na taki pomysł, iż na kanale zrobię trochę małe przetasowanie. Jest to trochę związane z tym, co widzieliście wczoraj we vlogu, czyli ze zmianą firmy, ponieważ chciałbym robić te filmy częściej i ze statystyk, niestety statystyki są nieubłagane. Obserwując statystyki od początku istnienia kanału, średnia czas wyświetlenia na film jest 10,5 minuty, więc owszem, są ludzie, którzy chcą oglądać półgodzinne filmy, ale jest ich niewiele, mi się wydaje, i myślę, że to, co chcę zrobić i zmienić na kanale, nie będzie przeszkadzało tym osobom, które chcą oglądać długie filmy. A mianowicie, mam kilka pomysłów, w zasadzie trzy, i chciałbym, żebyście się odnieśli do tego w komentarzach, co o tym sądzicie. Mianowicie pierwszy pomysł jest taki, że od dzisiaj z każdej jednej trasy będę kręcił codziennie odcinek. Wiadomo, kiedy będzie się coś działo ciekawego, to będzie coś ciekawego, kiedy nie będzie nic ciekawego, no to po prostu coś wymyślę, żeby odcinek był w miarę ciekawy, żeby nie zanudzało. To jest odnośnie trasy. Nie wiem jeszcze, jak szybko to się będzie pojawiać, no bo ze względu na internet może być kiepsko, ale na pewno nie od razu. Na pewno najwcześniej będą się, że tak powiem, z miesięcznym opóźnieniem, jak będę wracał z trasy, będę wszystko wrzucał na neta, ewentualnie coś tam domontowywał i będzie to codziennie. Dziękuję. Będzie to codziennie pokazywane. Zostałem właśnie lemoniadem. Drugi pomysł jest taki, mianowicie wczoraj już zacząłem realizację trochę. To są daily vlogi z tego okresu, kiedy ja jestem w domu. Kiedy ja siedzę w Polsce, coś tam sobie robię, grzebię, latam, załatwiam i tak dalej. Jeżeli interesuje Was to, co robię w kraju i jak spędzam mój czas w kraju, to chętnie będę to kontynuował i chciałbym to połączyć w ten sposób, aby powiedzmy daily vlogi, które robię w Polsce, będą robione na bieżąco, a te daily vlogi z trasy będą z miesięcznym opóźnieniem. Wiem, że to może być trochę mieszające w głowach,
Tak, już sprzątam stolik tutaj, ewentualnie tam się będzie z wami.
Ale myślę, że nie jest to zły pomysł.
To gdzie panie...
Wtedy mielibyście film jeden codziennie. Codziennie byście mieli co obejrzeć, około 10 minut. Tak mniej więcej chcę się wstrzelić. Od 5 do 15 minut, no w zależności od tego, ile się będzie działo danego dnia. I tak jak mówię, daily vlogi będą na bieżąco, tak żebyście wiedzieli, że na przykład wróciłem z trasy, że będą nowe odcinki z nowej trasy i tak dalej. A daily vlogi to nie będą takie typowe daily, ale bardziej taki dziennik z trasy, że codziennie będzie kręcony film i też one będą udostępniane codziennie, no ale wiadomo, że z tym opóźnieniem. Powiedzmy, że wtedy, kiedy wyjadę w następną trasę, będą codziennie udostępniane z poprzedniej trasy. Mniej więcej tak to będzie wyglądać. Ewentualnie jak coś tam się pokryje, bo powiedzmy dłużej albo krócej, no to dwa odcinki dziennie dostaniecie. Trudno, myślę, że to zrozumiecie, krzywdy nie będzie. I kolejny pomysł jest jeszcze taki. Kolejny pomysł jest jeszcze taki, że ostatnio zauważyłem, że tam kilka rzeczy się pytacie, nie pytacie i tak dalej. I raz na jakiś czas, jak się nudzę, ewentualnie może w odcinkach tych daily z trasy, jeżeli będzie kiepski dzień, nic się nie będzie działo, gdzieś tam będę stał, wpadłem na pomysł, że moglibyśmy sobie zrobić takie rozkminy. Typu wyrzucacie jakiś temat, ja robię na ten temat rozkminę, analizuję dany temat, a potem sobie dyskutujemy w komentarzach pod tym odcinkiem. Także dajcie znać, co wy o tym myślicie, a ja czekam na moje danie. Piję sobie pyszną, pyszną lemoniadę. Generalnie manekin to jest chyba jedno z lepszych miejsc w Łodzi, gdzie można coś zjeść. Słuchajcie, jeżeli będziecie kiedyś w Łodzi, chcecie dobrze, naprawdę dobrze zjeść, a lubicie naleśniki, to manekina, tego tam, to jest zaraz przy Piotrkowskiej, to jest ulica 6 sierpnia. Także <clears throat> jeżeli będziecie chcieli kiedyś dobrze zjeść, rowerzysta, dobrze zjeść w Łodzi, to polecam. I generalnie ceny nie są tragiczne. Rachunek widzieliście, ile to kosztuje. Ja tymczasem dzisiaj się z wami żegnam. Wsiadam na rower i jadę do domu. Do jutra.